Uwaga! Treści wrażliwe, wchodzicie Państwo na własną odpowiedzialność. Dlaczego osoba doświadczająca przemocy zachowuje się identycznie jak jej oprawca? Uwaga! Przemoc ofiary jest skierowana przeciwko sobie poprzez przyzwalanie oraz tolerowanie zachowań oraz sytuacji, których tolerować się nie da. Kat i ofiara to jest stan istnienia i adekwatnie ukształtowany mózg, który pasuje do siebie jak zamek i klucz behawioralnie, emocjonalnie, mentalnie oraz psychologicznie, tylko polaryzacja dominacji jest inna. Obydwa te typy manipulują tylko w inny sposób, używając innych socjotechnik w relacji i poza nią. Prawie każdy z nas, prawie każdy z nas znajduje logiczne wytłumaczenie.